Panie burmistrzu, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym programie.
A dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa.
<laughs> Za nami szalony weekend, kolejny lipcowy, muzyczny art piknik. Wiele wrażeń, prawda?
Myślę, że tak, chociaż yy, muszę powiedzieć uczciwie, że myślałem, że zainteresowanie będzie nieco większe niż było. Yy, to był kolejny Art Picnic, myślę, że dobrze przygotowany. Natomiast tutaj yy, no, z całą pewnością mieliśmy takie yy, zderzenie yy, z tym polskim Woodstockiem. Część szczególnie młodych ludzi wyjechała na imprezę Owsiaka i w związku z tym no, nie było w Szczecinku tak dużo osób zainteresowanych między innymi muzyką, jakbyśmy mogli się spodziewać. Będziemy to musieli przemyśleć w przyszłości, żeby, żeby takiej kolizji nie było. Natomiast myślę, że Art Picnic był dobrze przygotowany. To jest taka propozycja, która jakby właśnie dywersyfikuje nasze, nasze myślenie o, o, o kulturze. Mamy w Szczecinku imprezy takie masowe, takie, takie powiedziałbym ludyczne, które są adresowane do nieco mniej wybrednej publiczności, lubiącej dosyć prostą muzykę wpadającą w ucho, ale musimy pomyśleć też o tych, którzy, którzy mają bardziej wysublimowane gusty i dla tych właśnie jest Art Picnic. Bardzo chyba ciekawe postacie tutaj wystąpiły. Mieliśmy rodziny Waglewskich w piątek, bardzo fajny koncert wieczorem, sporo ludzi, bardzo dobra atmosfera, no, dobra muzyka, tak, na, na, naprawdę fajna. Ja mówię o tych głównych tutaj atrakcjach, no i, i, i Urszula Dudziak, no to tutaj zachwalać nie trzeba, w świetnej formie, mimo swojego wieku, który podkreślała parokrotnie, że ma siedemdziesiąt parę lat, ale mówi, że się dopiero rozkręca <laughs> i właśnie się zaręczyła. Także w ogóle było taka bardzo szybko łapiąca kontakt z publicznością. To był bardzo fajny występ. Jeżeli ktoś oczywiście lubi tego typu muzykę, bo nie jest to muzyka łatwa, tego, tego typu bawienie się dźwiękiem przez osobę olbrzymiej skali dźwięku, taką, no, trudno ją nazwać nawet piosenkarką jazzową. W każdym razie to, to było fajne, było bardzo dużo osób i, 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 i bardzo też dobra atmosfera. Ale w międzyczasie pełno różnych mniej lub bardziej znanych zespołów, również kojarzonych ze Szczecinkiem, między innymi ta Art Picnic Orkiestra.
Mnie się osobiście ten występ średnio podobał, ale wiele osób bardzo pozytywnie się wyrażało. Były też zgodnie z zapowiedziami teatry uliczne, były imprezy dla dzieci, były bardzo fajne imprezy towarzyszące, znakomita wystawa fotogramów, takich aktów artysty z Krakowa, fotografa, ba-, bardzo dobre malarstwo, także część tych wystaw jest jeszcze dostępnych na zamku i tych, którzy nie zdążyli tego w czasie Art Pikniku zobaczyć, to zapraszam, bo naprawdę jest, jest co oglądać. Był też pokaz rzeźb, które, które zostały wykonane przez studentów Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie i w Gdańsku. To się odbyło w sobotę. Ja bardzo żałuję, bo miałem tam być na tym no, wernisażu, nie, nie byłem. Będę musiał przeprosić studentów, no tak się złożyło, że nie mogłem. W każdym razie rzeźby widziałem, bardzo mi się podobają i, i jest to kolejny, że tak powiem, duża ilość rzeźb w drewnie, które staną w przestrzeni publicznej. Będziemy teraz mieli zmartwienie, gdzie je, gdzie je pokazać, ale oby tylko takie zmartwienia były, to będziemy wszyscy zadowoleni. Cieszę się, że Art Picnic się udał. Mogłaby być jeszcze troszeczkę lepsza pogoda. W piątek była taka sobie, w sobotę już była dobra, w niedzielę się znowu popsuła. No tak to jest, tak, takie jest lato kapryśne, na to niestety nie mamy żadnego wpływu.
No ale to nie koniec, bo w piątek, panie burmistrzu, koncert Eski, a w sobotę i w niedzielę wielki, wielkie pokazy, inscenizacja wojenna na bunkrze, naszym Bewerku, czyli też tu
No to jest zupełnie nie moja bajka, <laughs> tak, ale zapraszam wszystkich, którzy gry wojenne lubią. Rzeczywiście będzie się na pewno działo koło bunkra jak co roku. Będą, będą ciężkie walki się odbywać. Pan jako były żołnierz na pewno to doceni, a ja już jestem w stanie spoczynku tutaj, rezerwista, podporucznik, także ja za bardzo, że tak powiem, nie lubię tego, tego typu inscenizacji. Ale rzeczywiście będzie chyba fajny koncert Eski, będzie kombi między innymi i, i myślę, że to przyciągnie w ogóle bardzo dużo mieszkańców naszego miasta na plac koncertowy. Już dzisiaj zapraszam, aczkolwiek nie pamiętam godziny, jeżeli pan zna to.
siedemnasta, tam nasze jeszcze zespoły, tylko dwa złote bilet, wejściówka, także to symbolicznie.
Od siedemnastej w piątek, tak? No tak, tak, tak. To jest jakieś tam związane z jakimiś rozliczeniami, że musi być to biletowane, ale jak Państwo sami przyznacie, opłata jest bardzo symboliczna, dwa złote, myślę, że każdego stać.
Panie burmistrzu, spotkał się pan już z wojewodą zachodniopomorskim nowym, panem Piotrem Janią. On przyjechał do Szczecinka, przywiózł nam dofinansowanie, o którym wcześniej już rozmawialiśmy. Na co te pieniążki zostaną spożytkowane?
No, pierwszy raz widziałem, widzieliśmy się z panem wojewodą. No, jak wiadomo, jesteśmy z zupełnie innych opcji, wszystko nas dzieli, ale cieszę się, że myślenie o rzeczach ważnych dla e, między innymi Szczecinka jest tutaj, jest pewna kontynuacja. E, Przecież możemy sobie to powiedzieć otwarcie, tak, że gdyby PiS chciał, to by uwalił ten, ten, ten projekt, tak, który daje dofinansowanie do szpitala. Nie zrobili tego i chapeau bas, tak, uważam, że, że to jest bardzo dobre i rozsądne myślenie. Tam, gdzie są ważne rzeczy, takie jak obwodnica, czy właśnie budowa szpitala i tak dalej, to powinniśmy mieć coś takiego jak taką zachodniopomorską rację stanu, tak, i, i, i te swoje różnego rodzaju antagonizmy polityczne gdzieś schować daleko, głęboko w kieszeni, tak, i, i, i robić coś wspólnie dla dobra naszych tutaj tych małych ojczyzn. Także cieszę się, że, że, że pan wojewoda przyjechał, że zobaczył szpital, że zobaczył, na co są wydawane te pieniądze. Bardzo zresztą komplementował, mówił, że, że, że robiona jest tutaj dobra robota. Pieniądze pójdą oczywiście na, na to, o czym żeśmy już wielokrotnie mówili, na przebudowę oddziału ratunkowego, czyli naszego tego S O R-u, który był taki substandardowy. W tej chwili powstaje nowy zupełnie budynek dla ratowników, który spowoduje, że będą mieli bardzo dobre warunki, takie też hotelowe i warunki pracy, ale będą mogli też bardzo szybko dostać się do karetki, co na pewno gdzieś o minutę, dwie jeszcze przyspieszy wyjazd karetek do wypadków. Będzie sam oddział ratunkowy poszerzony, no i będzie, będzie bardzo powiększony O J O M, na czym nam bardzo zależało. W tej chwili szpital w Szczecinku, łącznie z tymi oddziałami, które są dookoła, prywatnymi, jest już dużym konglomeratem takim medycznym i wymaga więcej po prostu łóżek intensywnej opieki medycznej. Ja przypomnę, że tutaj co, co, codziennie właściwie jest wykonywanych w szpitalu po piętnaście osiemnaście zabiegów operacyjnych. No ci ludzie muszą potem mieć odpowiednią opiekę pooperacyjną, temu między innymi służą O I T czy, czy O J O M y, bo to się różnie w różnych szpitalach nazywa, ale przede wszystkim chodzi, chodzi o to, żeby, żeby ci chorzy ciężcy pooperacyjnie, ale również chorzy, którzy są z wypadków, z różnych innych, żeby, żeby mieli większe szanse przetrwania. Mamy nadzieję, że rozwiniemy w przyszłości osiem łóżek tych najbardziej takich skomplikowanego tego leczenia intensywnego. To wymagać będzie oczywiście również wysiłku finansowego, bo trzeba będzie zatrudnić dodatkowych anestezjologów, no ale to już jest jakby zmartwienie przede wszystkim dyrektora szpitala i, i mam nadzieję, że, że pieniądze z, dostaniemy większe kontrakty związane z większą ilością droższych takich łóżek ojomowskich i że to wystarczy na to, żeby pokryć koszty zatrudnienia lekarzy i że w ogóle tych lekarzy znajdziemy, tak? Dlatego, że dzisiaj no, szpitale mają właściwie dwa problemy, tak? Jednym problemem jest, jest Zbyt mała, zbyt niskie finansowanie przez Narodowy Fundusz Zdrowia i jakoś nie wydaje mi się, żeby to się miało poprawić. Z drugiej strony olbrzymim problemem są braki kadrowe. Lekarze wyjeżdżają masowo za granicę, pielęgniarek jest coraz mniej, jest luka pokoleniowa. Myśmy wiele lat temu już o tym mówili, że takie problemy będą. One dzisiaj nas już, że tak powiem, dopadły, a jakoś rozwiązania systemowego nie widzę. Bardzo jestem zaniepokojony tym, co się dzieje w opiece zdrowotnej, zresztą nie tylko ja. Myślę, że wszyscy, którzy bliżej znają temat, to wiedzą, że siedzimy naprawdę na beczce prochu. Także jedna część wizyty wojewody była poświęcona szpitalowi, ale to nie było tylko to. Odwiedził Straż Pożarną i policję, ja tam z nim nie byłem, to nie są w ogóle te jednostki, z którymi miasto ma coś wspólnego tutaj, po, poza tym, że działają na, na terenie miasta, to jest administracja rządowa i jeżeli w ogóle ktoś ma jakiś styk, to starosta. Natomiast potem byliśmy jeszcze wspólnie w Kronospanie i to też była bardzo dobra wizyta. Myślę, że, że Kronospan zrobił na wojewodzie bardzo dobre wrażenie, duże wrażenie przede wszystkim. Wiem, że umówili się na kolejne spotkanie w Szczecinie, także tam też jest o czym rozmawiać. Zobaczył jakby różnego rodzaju zderzenie pewnej takiej obiegowej opinii o Kronospanie z rzeczywistością, tak? Zobaczył też, jak powstaje klaster meblowy, zobaczył Twilum, inne zakłady w tej chwili, które już się rozwijają, produkujące meble. Ja zresztą też byłem po raz pierwszy w Twilum od czasu, kiedy po, po rozruchu widzę, że już robią meble. Naprawdę serce się cieszy, tak? Wszystko to tam idzie w dobrym kierunku. Rozmawiano też o U T W S-ie, o problemach uczciwie, o, o, o problemach środowiskowych, o, o problemach ochrony środowiska. I też myślę, że tutaj wojewoda nieco zmienił swoje, być może pod wpływem no, ludzi, z którymi się styka, miał nieco inne wyobrażenie, bardziej negatywne o Kronospanie. Myślę, że je zweryfikował.
Panie burmistrzu, wakacje mamy w pełni, ale w Miejskiej Jednostce Obsługi Oświaty, także w sekretariatach szkół można już pobrać wnioski o przyznanie stypendium i zasiłku szkolnego. Kto może liczyć na taką pomoc?
To bardzo ważne, żeby, żeby wszyscy ci, którzy są zainteresowani, wiedzieli o tym. Od pierwszego do piętnastego września będzie, będzie można składać te wnioski o stypendia. To są typowe stypendia socjalne, czyli one są dedykowane tym uczniom, zarówno szkół podstawowych, gimnazjalnych, jak i ponadgimnazjalnych, którzy mają po prostu kłopoty finansowe. Zwiększona jest to kryterium dochodowe. Ono przedtem wynosiło, ja muszę spojrzeć tutaj na ściągę, czterysta siedemdziesiąt sześć złotych, teraz jest podniesiony do pięciuset szesnastu, ale najważniejsze jest to, że, że nie ma tego, tych pięciuset złotych, które, które są dofinansowaniem, to pięćset plus. Ono jakby nie jest dodawane do tej, do tego limitu, czyli niezależnie od tego, czy rodzina dostaje pięćset plus, czy nie, to, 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 to tutaj się tego nie, nie bierze pod uwagę. Można się z wszystkimi zasadami składania podań o stypendia te socjalne, można się zaznajomić w Miejskiej Jednostce Obsługi Oświaty. Przypominam, na pierwszego maja przy Placu Wolności, tam gdzie kiedyś był P K O B P na pierwszym piętrze. Tam można też pobrać druki, można też pobrać druki ze strony internetowej i trzeba pamiętać o tym, że trzeba będzie załączyć różnego rodzaju zaświadczenia, które jakby uwiarygadniają trudną sytuację finansową. Jest też możliwość nawet dla tych, którzy mają lepszą sytuację finansową i ta średnia dochodowa wychodzi wyższa, w jakichś losowych przypadkach, w przypadku jakiejś, jakiejś ciężkiej choroby, śmierci któregoś z rodziców i tak dalej, też jest możliwość uzyskania stypendium. Także myślę, że warto, to są trudne sprawy, może niełatwo o tym mówić, ale, ale przecież jest grupa ludzi, która musi korzystać z takich stypendiów i, i, i przypominam, że ten termin piętnastego września mija, także od pierwszego do piętnastego września jest, jest termin składania w Miejskiej Jednostce Obsługi Oświaty tych podań o, o stypendia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.